23 maja 1892 roku rozpoczęto burzenie części budynków szpitala i kościoła Świętego Ducha. Były one ulokowane w północno-wschodnim krańcu Krakowa, tuż przy murach obronnych. Do dziś przetrwał jedynie kościół parafialny Świętego Krzyża, nieliczne budynki oraz nazwa ulica Szpitalna. W zbiorach Muzeum Historycznego Miasta Krakowa znajduje się grafika przedstawiająca XIX-wieczny widok tego kompleksu. Budynki powstawały w różnych epokach i łączone były w jedną całość, nie stanowiąc nigdy architektonicznej jedności. W średniowieczu szpitale zazwyczaj lokowano poza miastem lub na jego obrzeżach. Duchacy sprowadzeni zostali do Krakowa w 1244 roku. Na początku XIV wieku wzmiankowany jest już kościół Świętego Ducha oraz szpital. Służył krakowianom przez kilkaset lat. W XVIII stuleciu kościół zaczął chylić się ku upadkowi. Systematycznie zaniedbywany szpital także popadał w ruinę, zwłaszcza w XIX wieku. Zaczął się sypać, grożąc zawaleniem. W 1886 roku Walery Rzewuski wystąpił z wnioskiem o uchwalenie funduszy na budowę nowego teatru i wyburzenie zabudowań poduchackich. Rada Miejska taką uchwałę podjęła. Decyzja ta wywołała ostry sprzeciw miłośników zabytków, krakowskiego środowiska naukowego, jak też artystycznego. Protestował m.in. Jan Matejko, który chcąc ratować kościółek, zaproponował odkupienie i wyremontowanie go własnym sumptem. Rada pozostała jednak nieugięta. Matejko, dotknięty do żywego okazaną mu przez miasto obojętnością, odesłał dyplom honorowego obywatela miasta Krakowa, a także ogłosił list otwarty, w którym zapowiadał, że nie wystawi już żadnego ze swoich obrazów w Krakowie na widok publiczny. Zniknął bezpowrotnie malowniczy zakątek średniowiecznego Krakowa, a na jego miejscu wzniesiono Teatr Miejski imienia Juliusza Słowackiego. Czy decyzja o wyburzeniu była dobra, czy też zła, możemy to dzisiaj ocenić sami.